Siemanko, nie chciałbyś ziomeczku przypadkiem pożyczyć maszynki? W dzisiejszym odcinku pokażę wam takie pudło piłkarza Paris Saint-Germain, jakiego jeszcze nigdy nie widzieliście. Opowiem wam też między innymi o niezwykłej sytuacji w klasyfikacji Złotego Buta, o tym, jak Napoli poskąpiło pieniędzy na piątka, a na końcu o śmiesznej sytuacji prosto z polskiej B-klasy. Zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. We wczorajszym meczu ze Strasburgiem Paris Saint-Germain mogło sobie zapewnić krajowy tytuł już na osiem kolejek przed końcem. Jest jednak pewien piłkarz, który chyba uznał, że to za wcześnie na świętowanie i popisał się takim pudłem, jakiego ja osobiście jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. Bywają takie sytuacje, że piłkarz nie trafia na pustaka z metra, bo na przykład piłka podskoczyła albo nie trafił czysto i przestrzelił, ale jeszcze nigdy nie widziałem, żeby napastnik wybił lecącą do bramki piłkę z linii bramkowej przeciwnika. Co chciał zrobić w tej sytuacji Choupo Moting, tego nie wiedzą chyba nawet najwięksi naukowcy. Widziałem w necie już kilka teorii na ten temat, a najlepsze z nich to takie, że każdy mecz da się ustawić. Choupo Moting miał postawiony kupon na to spotkanie, a jak wiemy, kupon najważniejszy. I druga to taka, że nie lubi kolegi Nkunku i zrobił wszystko, by tylko tamten nie zdobył gola. Obie absurdalne, ale jak sami widzicie, naprawdę ciężko to wytłumaczyć. Może po prostu zostańmy przy opcji, że to urodzony środkowy obrońca. W końcu takiego wybicia nie powstydziłby się nie jeden klasowy stoper. Była to dopiero czwarta strata punktów P S G w tym sezonie ligowym i nadal mogą zdobyć ponad sto punktów, dokładnie to sto pięć maksymalnie. W sumie to mogłoby być jeszcze więcej, gdyby nie oszczędzali wczoraj swoich najlepszych piłkarzy na Ligę Mistrzów, a nie, sorry, chyba o czymś zapomniałem. Niektórzy mogą myśleć, że wczorajsza porażka Arsenalu z Evertonem była wpadką w walce o miejsce dające Ligę Mistrzów, jednak gdy spojrzymy na tabelę, od razu widać, że wszystko było obliczone. Wszystko na swoim miejscu, czyli ta magiczna czwóreczka obok Arsenalu. A tak na serio to po raz kolejny wyszła ta ich fatalna gra wyjazdowa. Wyobraźcie sobie, że Kanonierzy to jedyna drużyna w całej lidze, która nie zachowała jeszcze ani jednego czystego konta w meczach wyjazdowych. Z wygranej Evertonu na pewno cieszą się w Tottenhamie, Chelsea oraz Manchesterze, ponieważ walka o pierwszą czwórkę jest w tym sezonie niesamowicie zacięta. Najlepszym podsumowaniem gry Arsenalu mogła być chyba reakcja Mesuta Ozila. Gdy Unai Emery ściągnął go z boiska, Ozil postanowił, że rzuci sobie w niego kurtką. Coś czuję, że Niemiec znowu nie pogra sobie w kilku kolejnych meczach. Ciekawostką tego meczu był gol Phila Jagielki, który w sierpniu skończy trzydzieści siedem lat i stał się najstarszym zdobywcą bramki w tym sezonie Premier League. Po ostatniej ligowej kolejce Krzysztof Piątek oraz Robert Lewandowski zajmują ex aequo trzecie miejsce w klasyfikacji Złotego Buta. Mimo tego, że Messi oraz Mbappe odjechali nieco reszcie stawki, naprawdę mamy wielki powód do dumy. Dwóch Polaków w top trzy na kilka kolejek przed końcem sezonu. Jeszcze dwa lata temu mogliśmy chyba pomarzyć o takim scenariuszu. W końcu kto by przypuszczał, że Piątek tak szybko się rozwinie. Ten obrazek chyba najlepiej pokazuje, jak wiele może zmienić się w przeciągu zaledwie jednego roku. Pytanie tylko, czy Liga Francuska powinna mieć współczynnik dwa, skoro tam nawet napastnicy nie chcą zdobywać bramek.
A tak na serio to problemem Lewego w tych klasyfikacjach zawsze była mniejsza ilość kolejek w Bundeslidze. Podczas gdy wszystkie inne najlepsze ligi mają po trzydzieści osiem kolejek, piłkarze grający w Bundeslidze mogą rozegrać maksymalnie trzydzieści cztery kolejki na sezon. Jak myślicie, kto zajmie trzecie miejsce? Któryś z Polaków, czy może Quagliarella, albo w końcówce obudzi się jeszcze Ronaldo? Skoro jesteśmy w temacie napastników i Piątka, jeden z włoskich dzienników podał informację o kulisach negocjacji Napoli z Krzysztofem Piątkiem. Według Corriere del Mezzogiorno Napoli dogadało się już z Genuą, jednak prezes Neapolu bardzo chciał zaoszczędzić na pensji Piątka. De Laurentiis oferował Krzyśkowi maksymalnie dziewięćset tysięcy euro za sezon i to trochę dziwne, bo na przykład Milikowi płaci dwa i pół miliona euro rocznie. Il Pistolero nie zgodził się na takie warunki i wtedy do gry wszedł A C Milan, który zaoferował Krzyśkowi dwa miliony euro rocznie. Coś mi się wydaje, że teraz żałują w Neapolu tych poskąpionych pieniędzy na pensję Piątka. Jakby to powiedzieć, pazerny dwa razy traci, o czym prezes Napoli przekonał się już chyba, gdy Piątek ładował im dwie bramki w meczu pucharowym. Dam wam teraz takie małe porównanie. To dziewięćset tysięcy euro, które oferowało mu Napoli, to mniej więcej dwie tygodniówki Alexisa Sancheza w Manchesterze United. Nawet teraz zarabia w miesiąc więcej niż Piątek w rok w Milanie. Taki tam nieprzepłacony pan piłkarz. Na koniec posłuchajcie jeszcze o historyjce prosto z polskiej B-klasy. Jedna z drużyn wygrała swój mecz aż siedemnaście do jednego, a swoją jedyną bramkę przeciwnicy zdobyli w momencie, gdy bramkarz gospodarzy poszedł przeparkować swoje auto. No w sumie przy takim wyniku to szkoda by było mandacik wyłapać. Jedna w tą czy we w te, co to za różnica. Przypominam, że w tym tygodniu w końcu wraca wielka Champions League i jeżeli chcecie porozmawiać na temat tych meczów, szukacie typów lub kuponów, nie idźcie do Choupo-Motinga, a wbijcie na największą w Polsce grupę bukmacherską Zawód Typer, link w opisie pod filmem. Jeżeli chcecie jakieś filmy z Ligi Mistrzów, dajcie o tym znać łapkami w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!